Hej, witamy w pierwszym vlogmasie na naszym kanale.
Którego zaczynamy nagrywać, kiedy niestety jest już ciemno, bo przed chwilą dopiero skończyliśmy pracę. No i pewnie większość tych vlogmasów będziemy zaczynać o takich godzinach niestety. Ale nic, dzisiaj wybieramy się do sklepu poszukać jakichś ciekawych ozdób świątecznych.
Tak, dostaliśmy kartę z Home and You, więc musimy ją wykorzystać. Czas na świąteczne dekoracje.
Chociaż niestety jak patrzyłam na stronie internetowej z Home and You, to nie widziałam nic specjalnego, a część dekoracji zamówiłam też już z Sinsaya w ciągu tego Black Weekendu. No ale zobaczymy, musimy wykorzystać, bo już nam się będzie termin za niedługo kończył, a może akurat coś ciekawego uda nam się upolować. Także zbieramy się i jedziemy.
Jazda.
No i co, podoba Ci się ten?
No jest spoko domek, ale bez baterii nie mogę zobaczyć, jak świeci.
No pewnie tak jak każdy inny domek.
Ale nie jest drogi, ale ile ten mały kosztuje? Czemu nie ma ceny? Ani jeden, ani drugi nie ma ceny.
Przyszliśmy do mojej ulubionej części, czyli na kubeczki, bo ja kocham świąteczne kubeczki i zawsze muszę mieć jakieś nowe, ale oprócz tego wielkiego piernika to w sumie nic ciekawego tutaj nie widzę. Ten reniferek tutaj jest też fajny, ale ja w sumie z takimi kubkami z Home and You mam ten problem, że im się robią tutaj takie pęknięcia. Nie wiem, o co chodzi, ale z żadnymi innymi kubkami z innych sklepów nie ma takiego problemu.
Nic nam się nie udało kupić w Home and You niestety. I poszliśmy do Leroy Merlin.
I oglądamy
I patrzymy na razie na lampki, bo zastanawiamy się, żeby puścić tak przez cały pokój. To nie wiemy, jak mamy to zrobić.
jakąś taką kurtynkę. Ale jest na przykład coś takiego, bo ja chciałam właśnie takie długie światełka na całe okno. Tylko że to ma długość 2 metry i kosztuje 45 zł, więc musielibyśmy tego mieć ile?
No.
10. Nie no, może nie 10.
Na pewno sporo, ale to na pewno za drogie. No i ewentualnie myślimy nad takimi krótszymi. Znaczy ja bardziej <laughs> myślę nad krótszymi. Ale to nie jest takie krótkie, to ma 0,7 metra w dół. To jest prawie metr.
No tak, no ale to jest, wiesz, to jest taka jak kurtynka na balkonie.
No ale to jest prawie metr. No. No ale jest spoko. Cenowo w sensie. I może będzie ładny.
Ale ile to ma długości? To ma 7 metrów.
No.
To jedno by nam i tak nie wystarczyło. W ogóle trzeba było to w ogóle zmierzyć, zanim tu przyszliśmy.
No to jest ewentualnie dycha. 10 metrów jest jeszcze.
Czegokolwiek szukać.
No to może trzeba tak zrobić.
Ale w sumie możemy to sprawdzić na rzucie.
Na czym?
Na rzucie mieszkania. Jakie są długości tych ścian.
No ogólnie jest kłopot. <laughs> Też nie wiemy, jak mamy to podłączyć, żeby kabel nie szedł przez całe mieszkanie. I to musimy się zastanowić.
No, bo gniazdka wszystkie mamy tak nisko przy podłodze.
Źle. No, słabo mamy.
No chyba, że... Ale nie da się tam wsadzić do tej szafki, co mamy gniazdko od LEDa w kuchni.
No ale jakbyś przepuściła ten led.
No właśnie, nie da się, nie?
No chyba nie.
W sensie tam przez tą maskownicę tam nie ma aż takiej dużej dziury.
No.
No nic, szukamy dalej. Podoba ci się ten gnom?
Gdzie on nie ma ceny znowu. No tyle rzeczy bez ceny. Gdzie on ma cenę?
Może za darmo jest.
Fajnie, to bierzemy 3.
Fajne, ale mówię, że ci się takie gnomy nie podobają.
No średnio, ale mamy... Co mamy? Nic nie mamy. Znaczy mamy jedną. <laughs> Jedną mamy figurkę. No i przydałoby się coś.
Ale to nie jest gnom, to jest...
Tylko czy potrzebujemy w ogóle kolejnych stojących rzeczy? No to jest dobre pytanie.
No kurczę, chyba nie. Może zajmijmy się ozdobami choinkowymi, tam są bombki jakieś. Chodźmy zobaczyć.
Choinki nie mamy jeszcze.
No ale najpierw musimy mieć ozdobę, a później dopiero choinkę.
Szukamy bombek.
No ale nie ma nic ciekawego, bo Dawid wymyślił sobie, że będziemy mieć czerwoną choinkę. No i do czerwonego chcemy dobrać jeszcze złoty, ale ani czerwonych, ani złotych bombek ładnych tutaj nie ma.
Złote i białe i czerwone.
Tak, i białe jeszcze.
Jak nie ma. Takie bombki na przykład.
No te są ładne.
No właśnie, ładne bombki. A te? Też bardzo ładne bombki.
No to też. No to patrz,
Takie basic bombki też spoko, żeby dobrać. I co? I nie ma.
jakbyśmy wzięli te
Nie ma czerwonych bombek, tak?
i te, patrz, to są te same. No mi się podobają. To weźmy po takim zestawie.
Ładne.
A one nie mają tych takich tasiemek do powieszenia?
To trzeba będzie kupić najwyżej, no. A może gdzieś tam są.
Dobra, to weźmy te dwa. Albo wiesz co? Albo chodźmy jeszcze do Carrefoura. Zobaczyć.
No to możemy pójść. No ale takie biało-złote też są ładne. A czy tam są ładne? Tutaj takie na przykład to jest dużo złotych, białych i tu są takie.
Nie, właśnie średnie. Te gwiazdki są fajne, ale to jest z tym paskiem dziwne.
Mi się podobają. Na te?
No, z taką panterką.
O, fajna panterka.
Daj się spokój.
Boziu.
Złoty sobie wybrała i kiczowatych bombek nie chce.
Czerwony sobie wybrał. Znajdź czerwone ładne bombki.
No ja chcę kiczowaty, no i super. Mam.
Przyszliśmy na małe co nieco do KFC spróbować tych nowych, aż w sumie nie takich nowych hot dogów, bo jeszcze ich nie jedliśmy.
No i tak. Strasznie męczące te zakupy, trzeba pojeść.
Uzupełnić energię troszeczkę.
Tak.
A i kupiliśmy jeszcze Pepco takie podgrzewacze, bo nam się już kończą, a dużo ich zużywamy, a teraz jeszcze będziemy mieć kilka takich świeczników, więc na pewno się przydadzą.
No.
Jemy.
Jemy. Już wróciliśmy do domu po zakupach. Wiecie, co udało nam się kupić? Świeczki i picia. Łącznie 5 butelek. <laughs> I to tyle ze świątecznych zakupów.
No zakupy niezbyt udane, ale liczę, że przynajmniej to, co zamówiłam przez internet, będzie jakkolwiek pasowało do tego mieszkania. Zobaczymy. A tymczasem pierwszy dzień z kalendarza adwentowego. Mamy kalendarze z Lindt. Ja Lindt uwielbiam, to są moje ulubione czekoladki chyba. I mamy tutaj kilka fajnych smaków, mam nadzieję. Dobra, jedyneczka jest tutaj taka duża i to pewnie będzie ten miś.
Ja nie wiem, czy moje ulubione, ale też na pewno bardzo lubię.
A jak to otworzyć?
Wyszło ci?
No.
Ja mi całe się rozwali zaraz.
Trzeba paznokciem.
Dobra. To jest miś.
Taki misio. Jezu, no kocham Lindt.
Pusty w środku.
Ale tak samo smakuje jak te zajączki, które twoja mama nam kupuje na Wielkanoc.
Bardzo dobra. Jest jedna wielka część.
Robiliśmy wczoraj pad thaia i on naprawdę wyglądał dobrze.
No, wyglądał.
I smakował też niczego sobie. Ale <laughs> dzisiaj stał się
Boże, masakra.
jednością.
No, dobra, niech się na razie tutaj grzeje, a orzeszki pokroję.
No super.
Nic się nie stało.
Przyszła mi dzisiaj paczuszka z... Jak ten sklep się nazywa? Aelia Duty Free. To jest ten sklep, który jest na lotniskach, bo zamówiłam sobie perfumy, na które się już czaiłam od jakiegoś czasu. I właśnie teraz na Black Friday były w fajnej promocji. Dostałam jakąś ładną próbkę. Ale się cieszę.
To są perfumy Prada Paradox Intense i ja już mam tą wersję zwykłą i ona jest super, ale na te w wersji Intense już się czaiłam od jakiegoś czasu i są jeszcze ładniejsze. I są w ogóle mega trwałe, jak się popsikałam tutaj na nadgarstku, gdzieś tam w galerii, to kilka dni później dalej było czuć. Tak wyglądają. No piękne jest to opakowanie. I naprawdę promocja była super, bo one kosztowały niecałe 500 zł, 470 chyba za to największe opakowanie. 90 ml. Mega się cieszę. A tutaj jeszcze mam jakąś próbkę. Jonel. Nie wiem, nie znam tego. Nie wiem, co to jest. Let's see. Dobra, na drugą rękę. U, to mi się nie podoba. Patrz.
Nie, ładnie.
Dziwne, nie?
Nie, to ma spoko.
Serio?
Grejpfrutem takim.
Takim, ej no, ale takim strasznie gorzkim.
Pokażę jeszcze raz. Nieładny.
Ale dla mnie zbyt gorzkie. Nadal.
No te chyba ładnie w ogóle pachną już po czasie. No tak jak dopiero co popsikałaś, to tak czymś mi tak inaczej mi pachną niż ostatnio jak pokazywałaś.
Nie, ale ładnie. No tak, no bo one z czasem zmieniają trochę zapach, nie?
No. Dostaliśmy w ogóle w zeszłym roku takie lampki
Na balkon.
na balkon. Jeszcze nie mieliśmy okazji ich zamontować. W zeszłym roku już było po okresie świątecznym, jak się wprowadzaliśmy. Będziemy to montować. Tylko pytanie, czy dzisiaj, czy potrzebujemy jakiegoś dodatkowego sprzętu, którego nam brakuje.
Co to jest?
Co to jest? Pokaż.
Nie wiem. Nie znam się na tym, patrz.
Zrobić tak, ale po co? Może to się wbija do ziemi. Ale po co to?
Aha, no pewnie, żeby to zamontować.
A.
No bo to są lampki solarne.
No tak. A no, ale nie wbijemy do ziemi, <laughs> bo nie mamy ziemi.
No ale gdzieś to trzeba zamontować. Więc w sumie jakbyśmy mieli trytytkę, to trzeba by było do balustrady przypiąć, tak.
Nie można, można.
Ale nie mamy trytytek.
Nie mamy żadnych trytytek.
Więc prawdopodobnie nie zamontujemy tego, dopóki nie kupimy trytytek, bo nie ma tutaj żadnych ani haczyków, ani nawet takich drucików, nie? Żeby to jakoś zawiązać.
No.
W sensie teoretycznie możemy tak obwiązać na przykład, ale
Możemy, ale chyba nie ma sensu. Chyba i tak potrzeba tych trytytek. Znaczy część będziemy obowiązywać, ale w niektórych miejscach pewnie te trytytki się przydadzą.
trzeba czymś...
No nic, no to w takim razie To zostaje na innego vloga.
To chyba tyle na dzisiaj.
Żegnamy się.
Do jutra, pa!
Hej!